Cześć, tu EzoDres i Alchemia.
Dzień dobry.
Dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy wszyscy jesteśmy jednością. To takie bardzo duchowe i też nieduchowe pytanie. I tutaj to na bazie tego, że pan Bielak, tak?
Tak, bo tu się chciałabym tak posłużyć.
<coughs> Mieciu? Mieciu? MieczysławBielak mówi, że wszyscy jesteśmy jednością i jest hejt, bo ludzie mm, się nie zgadzają, tak?
No, bardzo się nie, o jak się nie zgadzają, strasznie.
A dlaczego się nie zgadzają?
O, bo głównie mam to też, jak do mnie ktoś przychodzi, jak już dochodzimy do takiego, tak, na właśnie y, pana Bielaka, tutaj y, właśnie chciałam się posłużyć tym, bo on często właśnie gdzieś tam jest w takich shortach, y, to jest też, że jesteśmy wszyscy jednym i tak dalej i, i może byśmy się tym zajęli na krótko.
Oj, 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 oj. I też, i też jest zły. Mam pierwszy się wypowiedzieć.
Tak.
Mam bardzo sprecyzowane informacje. To jest przekaz ode mnie do Was. <laughs> Tak. Z najwyższych poziomów wszyscy jesteśmy jednością. To nawet fizyka kwantowa i tak dalej, atomy. Jeżeli się spojrzy, wszystko jest jednością, tak? Z pewnych najwyższych poziomów. Natomiast im niższe poziomy energetyczne, duchowe i tak dalej, tym bardziej jesteśmy tak jakby odrębnością.
To samo chciałam powiedzieć.
I kurde, widzisz? Widzisz, jak my?
No i co teraz?
A nie rozmawialiśmy przed tym, nie?
No, dokładnie to samo.
Widzisz, to jest to, to jest to połączenie. Także nie musicie się denerwować. <clears throat> Jesteście indywidualnością, taką bardzo specyficzną, wspaniałą.
Ale jesteście jednością.
Tak, ale też jesteście jednością.
Jednocześnie.
I dlatego też wszystko, co zrobicie komuś, prędzej czy później do was wróci. Czy chcecie, czy nie. Karma działa, nie działa?
Wraca.
Nikt wam, nikt, nikt wam nie wpieprzył jakieś, że karma jest.
<laughs> No.
To po prostu, to po prostu tak jest, tak?
I teraz tutaj chciałam powiedzieć, nie wszyscy jesteśmy równi.
Zależy z jakiego poziomu. Z najwyższych poziomów jesteśmy wszyscy równi, tak?
Właśnie.
Jesteśmy wszyscy, bo to jest problem z wypowiadania się tak, tak ad hoc, czy jak ktoś tam mówi, tak bez wyjaśnienia poziomów, bo to jest bardzo istotne, czy, czy te jabłko jest równe ze mną, pod jakim względem. Wielkości jest mniejsze, tak? Mądrości? Trudno powiedzieć, czy jabłko w ogóle ma jakąś mądrość. Może, no, może nauczyć mnie, tak.
Czy jabłko cię czegoś nauczy na przykład? Na przykład, ale nie będzie do ciebie mówić tym samym językiem, prawda?
No, ka- no nie.
I teraz
Także, także wszystko jest ważne, jest kontekst, to tak?
I teraz jak idziesz na przykład do kogoś, kto chce ci ko- ktoś coś wytłumaczyć i ty się na to zgadzasz, to nie możesz mu też powiedzieć, znaczy możesz, ale to nie będzie tutaj, że tak powiem, brane być może pod uwagę przez tego kogoś, że na przykład jesteście na tym samym poziomie albo jesteście równi. Jesteście ze światła równi, ale tutaj na poziomie na przykład życia, no nie, bo jeżeli na przykład ja idę do dentysty, tak,
Mhm.
pozdrawiam swoich dentystów, to nie jestem z nimi równa wiedzą, bo oni będą mi grzy...
Dentystyczną na przykład, ale wiedzą inną też się nie...
Tak, tak, oczywiście. I nie mogę. Te, ale tutaj nie wnikamy w to.
A.
Ja nie będę na przykład się równać pod tym kątem, tak? Ja im ufam, ja im ufam, że
Znaczy tak, tak, ale, ale, ale właśnie to trzeba zawsze rozdzielić. Wiedzą jaką? Dentystyczną, bo jeżeli pod jakimś względem innym, to no tak.
dentystyczną, tak. To jest zupełnie coś innego, ale mówimy tutaj o tym takim kontekście po prostu medyczno-dentystycznym, tak? I to <clears throat> trzeba wziąć pod uwagę. I teraz jeżeli słyszymy takie coś, że wszyscy jesteśmy jednym, a każdy tutaj chce też jakby swoje rzeczy robić i on się czuje taki po prostu zaszczuty tymi słowami. Właśnie ym, też wzięłam to pod uwagę i ja też mam takie, ym, taką reakcję miałam taką pierwszą, że no jak to w ogóle? I ym, właśnie pan Bielak może mieć takie odbiory takie zupełnie odwrotne, bo on tak bardzo chce właśnie, żeby dobrze, żeby pięknie i w ogóle, a wszyscy go nie lubią jakby w tym jakby momencie.
No, tylko jest kwestia, tylko jest kwestia, czy on to wyjaśnia, że to na różnych poziomach. Czy on chce na siłę na przykład wszystkich zrównać.
Nie wydaje mi się, mi się tutaj to przedstawia trochę inaczej, że właśnie y, idzie w tej swojej tam narracji i też widzi to z poziomu takiego bardzo dobrego.
No tak ja myślę, ja myślę, że on ma z takich właśnie myślenie z takich wyższych poziomów i tak dalej. Natomiast dobrze jest to tak jakby wyjaśniać, bo mówienie, wszyscy jesteśmy jednością, to jest takie, jak czasem takie uduchowione osoby przyjdą do jakiegoś towarzystwa i one będą pierdolić jakieś takie wzniosłe rzeczy, tylko że one się mają nijak do tej rzeczywistości, bo one przychodzą i pieprzą rzeczy, których nikt nie chce słuchać, że, bo to trochę tak wygląda, jak, że one się tak jakby wywyższają, bo one wiedzą, że wszyscy jesteśmy coś jednością, wszyscy jesteśmy wspaniali, nie? Tylko że może ktoś tego nie chce słuchać i to nie jest wcale takie fajne i może to jest taka trochę agresja ukryta, nawet czy tam narzucanie swojej woli, czyli wcale nie takie wzniosłe i tak dalej.
No, to prawda.
Przykładem jest <clears throat> w tym jednym reality show, czy jak to się nazywają, była ta na, na,
Na tej wyspie ta cała
ta
wizjonerko, może nie, mówisz o Kasi Nast, czy...
To co, to co, tak, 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 tak. Kasię Nast mogliście poznać, może tam Stanowski kiedyś zrobił o niej program i tak dalej.
Aha, właśnie.
W, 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 w sensie myśmy się tam wtedy o, o niej w ogóle dowiedzieli, że taka isoba, osoba istnieje, chyba, może chyba, że wcześniej wiedziałaś.
Mhm.
No i tam na tej wyspie byli po prostu różni ludzie i ona tam chciała tak wszystkim mówić, tak, no tak, wszystkim mówić, jak to jesteśmy ten, stwórzmy rodzinę.
Królowe Przetrwania.
Tak, nie wiem, co ona dokładnie mówiła, bo to już nie pamiętam, myśmy to oglądali.
Tam były same baby, więc ona tak <coughs> bardziej chciała te kręgi takie kobiece i tak dalej.
No, no i tam jakieś rzeczy robić, tylko że ci ludzie byli częściowo tacy zniesmaczeni, bo oni po prostu nie chcieli tego słuchać, bo oni się innymi rzeczami, z, wiecie, duch, duchowość nie polega na tym, żeby mówić o, o duchowości, tak, i robić jakieś wspaniałe, uduchowione rzeczy. To nie jest duchowość, to jest mówienie o duchowości, a nie każdy chce słuchać. Jak się będę interesował, nie wiem, narciarstwem i wszystkim będę chciał wpieprzać, że kurde, w środku lata, że jakie super jest narciarstwo i może by spróbowali buty do nart i tak dalej, i tak dalej, to może się ludziom to nie za bardzo spodobać, szczególnie jeżeli będę to robić nagminnie przez kilka dni, nie? <clears throat>
No, bo, ale ona też w sumie robiła coś takiego, że właśnie jak ktoś mówił jej nie, to ona mówiła, to jest wszystko w porządku i tak dalej, że to... I tu uważam, że to jest...
No tak, w porządku, tak. No tak.
Bar- ja ją w ogóle lubię, <clears throat> więc ja nie mam nic do tego. I on, ja wiem, że ona chciała jakby dobrze, tak?
Nie no.
W sensie y, wszystko polega na tym, że jak ci się wjeżdża na twoją indywidualność, kiedy ty robisz tutaj tą, ten zakres swój własnej takiej mocy, no to jak ci ktoś powie, wszyscy jesteśmy jednością, to się czujesz tak, że chciałbyś powiedzieć, weź spierdalaj, bo chcesz mi coś zabrać, w ogóle ja się do ciebie nie przyznaję.
Tak, no.
Szczególnie wtedy, kiedy mamy na przykład świat, tutaj wezmę tylko tak pod uwagę to, że mamy bardzo niefajne istoty wokół siebie. I często jest tak, kiedy mamy te takie,
A, że, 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 że widzimy, że ktoś jest zły, niedobry, albo nas wkurza i że jak to my jesteśmy jednością z nim i tak dalej.
no właśnie, taki dewiant jakiś czy coś. A właśnie, że tutaj trzeba właśnie, wtedy się mierzy tą twoją, y, tą jedność, y, tą boską taką, powiedzmy, to boskie pochodzenie.
Tak, i czy, i czy ty, i czy ty potrafisz z siebie wykrzesać tak jakby takie współczujący umysł, żeby tej y, osobie chcieć na przykład pomóc. Może się nie zgadzać z tym, co ona robi, że to jest złe, ale na przykład z jakiegoś tam poziomu, że jednak y, żeby jej chcieć pomóc, nawet jeżeli ją ukarać na przykład i tak dalej. No, czy to jest tylko po prostu takie y, negatywne nastawienie do niej. Zostaw kotka. O, Loluś idzie do mnie. No chodź.
No właśnie i teraz w momencie, tak, bo to bardzo dobrze to powiedziałeś, tutaj kiedy mamy na przykład bardzo taką, bardzo niefajną jakby sytuację, kiedy jest ktoś zły i taki, że chcemy go jakby usunąć z tej przestrzeni, to mówimy, nie, my, to, to nie jest nasze.
Je... No, no chodź. No. No chodź. Oj, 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 oj.
To nie, to, to w ogóle o co chodzi? Ta osoba się zdegradowała. I teraz, kiedy my mamy kontakt, bo to jest zawsze bardzo doskonale yy, takie idealnie wyważone, jeżeli masz kontakt z czymś tam, to znaczy, że masz połączenie z tym. I ile byśmy nie uciekali, to i tak to nas dogoni. I teraz w momencie, kiedy tutaj właśnie, kiedy słyszymy takie słowa, że wszyscy jesteśmy jednością, to trzeba ogarnąć to wszystko po prostu. I tu każdy musi się jakby mocno boksować, bo wtedy wychodzą te demony, również takie osobiste i takie duże i takie ogólnie rzecz biorąc widzimy, w czym jesteśmy zamknięci, w jakim towarzystwie jesteśmy zamknięci. Tutaj też wezmę pod uwagę również chęć rozdzielania linii czasowych, oddzielania się jeszcze większego, robienia takich klatek Faradaya wręcz, żebyśmy tam przypadkiem do nas nic nie doleciało.
Mhm.
I to jeszcze, ym, jeszcze większą taką izolację tworzy.
Dobrze.
Tak.
Ja bym ten temat, tak, bo tutaj właściwie to jest dosyć proste, zrozumiałe prawdopodobnie, tylko można sobie to przemyśleć po swojemu jeszcze trochę.
Ja już się wypowiedziałam.
A jeszcze, jeszcze do tej Kasi Nast i do takich osób, takich uduchowionych, można to jeszcze, jak już się zahaczyło o to, to jeszcze to o, to, to o tym jeszcze porozmawiać.
Mhm. Teraz?
Tak, bo to, żeby to, żeby to wykończyć.
No to słucham. KasiaNast jest bardzo fajna dziewczyna, kobieta.
Tak, ale myślę, że właśnie takie na siłę pokazywanie tej swojej duchowości i że to takie jest ważne i tak dalej. Ja bym tutaj tak rozpatrywał coś takiego u neofity, czyli kogoś takiego początkującego, chociaż ona już w tych klimatach jest dosyć długo, tak? I
Ja uważam, że ona jest cała sobą taka w tym momencie, bo ona nic nie udaje.
no ja też tak myślę, że to wierzę, że ona, że ja, ja nie mówię, że ona udaje, nie?
Ona to tak jakbyś powiedział, o, idzie tam sąsiadka do kościoła, to też jest cała sobą na przykład takim czymś.
No, no, no natomiast dla mnie to jest taki troszkę taki poziom, no taki neoficki, nie? Że ty wszystkim chcesz opowiadać o tym, że to coś tam, że to dobre jest, a spróbuj tak, ale pomyśl tak, nie?
Znaczy, to jest element takiego jakby narzucania swojego poziomu myślenia, tak?
Tak, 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 no, no.
I to ja wiem, że to może być takie trudne.
Więc może, że, że to może być ubrane w takie fajne rzeczy, natomiast to nie jest takie fajne, nie?
No i tutaj trzeba właśnie powiedzieć takiej osobie, ej, ja jestem w trochę innym jakby obszarze, nie umiem tego przyjąć, tak?
Ale nawet ktoś może być w takim obszarze, tak?
No.
Ale nie chce słuchać tego takiego, mm, takiego, jak to nie wiem, takiego głaskania, niańkania. Nie to.
No ale wiesz, jeżeli masz taką osobę koło siebie, to znaczy, że masz ją mieć.
No, no wiesz, no to w ten sposób możemy rozpatrywać wszystko, że masz w, w swoim obszarze gnębiciela, to masz mieć taką osobę. No nie rozpatrujemy, nie, ale nie rozpatrujemy to z tego takiego, z, z takiego poziomu tego nie rozpatrujemy, rozpatrujemy to z poziomu takiego najniższego, tak?
No tak. No właśnie to tak właśnie wygląda.
Czyli społeczny, po prostu społecznego. Yy, I tyle. Nie wiem, czy chcesz jeszcze coś dodać.
Często jest też tak, że jak są takie właśnie osoby uduchowione, takie właśnie o Bóg na przedzie w ogóle i te wszystkie rzeczy, to jak się by ich postawiło w tych ciężkich elementach, to oni by mogli wymięknąć, powiedzmy.
No.
To jest też tak, że tutaj trzeba rozpoznać jakby...
No, no. No, te takie duchowe obszary to, to, to bardzo różnie z tych niższych poziomów to wygląda, bo, bo często mogą być ludzie właśnie z tym Bogiem na czele, a mogą być bardzo złymi ludźmi, nie? Tylko tego Boga sobie biorą jako, jako kogoś, że tak bardzo wierzą i tak się nim posługują, a są po prostu chujowi, no.
Tak. Ale tu już mamy polaryzację. W momencie, w którym teraz rozmawiamy, dobrze tej polaryzacji nie mieć, dlatego że wszyscy jesteśmy jednym.
No tak.
I jeżeli mamy takie sytuacje, powiedzmy, które, no bo to zawsze będzie ocena, tak? Czyli co by tutaj nie mówić, ktoś cię chce zabić za swoją wiarę, to znaczy, że ty miałeś coś takiego gdzieś tam w sobie. I tym też, jak rozumiesz to, to rozpuszczasz te wszystkie rzeczy. Czyli jak Kasia ci się pojawia i jest nachalna, to znaczy, że ty miałeś to gdzieś w sobie.
Dobrze, ja nadal będę podążać tym kierunkiem, żeby że nie w tą stronę, że tylko rozpatrując to w takim zwykłym społecznym obszarze, nie?
Nie?
Bo ty to tak z takich głębszych poziomów, yy, dlaczego i tak dalej, nie? A ja po prostu z takich zwykłych interakcji międzyludzkich i tak dalej. <clears throat>
Rozumiem. No dobrze, no ale z tych niższych poziomów
Że generalnie jak ja spotykałem takie osoby, może nie, nie dokładnie takie, to to te osoby były takie raczej odstręczające często, bo one tak jakby właśnie narzucały, tak jakby chciał pokazać, yy, bo że ty w ogóle nie jesteś tak jakby jesteś mniej duchowy, bo nie pierdolisz ciągle o tym, nie?
to tak jak ta koleżanka, yy, yy, no wiesz kogo, jak myśmy dzwonili yy, i ona, no i ona wtedy strasznie cię chciała poprawiać przez telefon.
A, no, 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 no. I to są te, i, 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 i są y, takie właśnie Osoby, które tak jakby cię tak naprawdę chcą zaniżyć, nie? Że cię zaniżają, że one są tak bardzo duchowe i ci tak pieprzą o tym, o tej duchowości, że tu trzeba tak, a tu tak, a, a równocześnie podskórnie, akurat nie do Kasi Nast, ale takie są takie osoby, że czuję, że to kurde, że ta osoba mnie po prostu odstręcza, że ona jest raczej taką niefajną osobą, nie? Ale mówi, no, no, że
Ona cię chce uczyć, no nie? No i to jest właśnie najgorsze, że no jak to? Yy, nagle ci mówi, ej, ile ty masz agresji w sobie, bo ty mnie nie chcesz słuchać. A nagle ona jest agresywna i, i masz ochotę po prostu ją uderzyć wręcz i nie wiesz, co dalej z tym zrobić, no bo w sumie y, ona ci wjeżdża na twoją, twoje poczucie w ogóle y, wartości tutaj jakby człowieczeństwa i tak dalej i mówi ci, co ma robić.
no, no, no.
I wtedy co trzeba zrobić? I wtedy właśnie włącza się ta indywidualność, bo wtedy mówisz, weź spierdalaj, kurwa, i weź idź, nie? I tam ucz.
To też mi się, mi się przypomina też taki na jakimś tam takim festiwalu, takim rozwojowym, coś tam jakiś koleżka, coś tam gadał, różne rzeczy i on do mnie coś przyszedł i coś mi tam zaczął pieprzyć, takie rzeczy. I ja mówię, weź i co, nie chcę tego słuchać, nie wkurwiasz mnie. Coś tak w skrócie, nie? I on mnie kurwa przez trzy dni męczył, dlaczego w ogóle przychodzi i w ogóle.
No!
Ja mówię, koleś, to jest proste. Odwal się, nie interesuje mnie to w ogóle. I, i, i on się naprawdę, on w ogóle nie wiem, mu wbiłem jakiegoś chyba pierwszą taką osobę spotkał, która po prostu mu powiedziała tak na ostro stop i w ogóle wal się.
Tak, ym, to prawda. No i teraz ym, jest coś takiego, że na przykład jak ktoś ma już tam jakiś wypracowany autorytet duchowy i ktoś do niego przychodzi, powiedzmy, tak jakby trochę niżej, tak, bo on nie ma na przykład, no dajmy na to, że do mnie ktoś przychodzi, a ja się nazywam nauczycielem duchowym i ta osoba chce mi coś jakby wmontować, swój system wartości. To tutaj y, też może coś takiego być, że y, będzie na przykład się złościć ta osoba, że ja nie chcę go słuchać, bo jesteśmy wszyscy jednym. Tylko że z tego poziomu tutaj to ja mam więcej do powiedzenia, przynajmniej w tym momencie, kiedy ta osoba do mnie przychodzi, bo ja mam tą, ten element, powiedzmy, taki duchowo określony, a jeżeli ona jest tylko poszukująca, to będzie musiała tak jakby zacząć przynajmniej słuchać tego, co mówię. I tutaj albo nie musi tego oczywiście robić, bo to jest też bardzo ważne. Natomiast jakby z tych wysokich obszarów oczywiście pochodzimy z jednego.
I teraz tutaj chodzi o to, żeby też nie narzucać swojego punktu widzenia, bo zawsze, ja na przykład jak idę do sklepu, to przecież nie mówię i nie bucham miłością do wszystkich. E, tak się nie zdarza. I nie, wy, nie robię wykładów im takich spontanicznych przy kasie, prawda? Ym,
Chociaż alchemii czasem się zdarzały, ale to nie ona sama inicjowała jakieś rzeczy. Ja już sobie, że spontanicznie kogoś zaczęłaś uczyć, bo on ci chciał coś wmontować w jakimś auto, a w autobusie kiedyś,
o, nie, no to była to był dramat y, y, tak, Jehowych, tak?
kiedyś opowiesz to może, bo to są, bo to są śmieszne rzeczy.
I, <clears throat> no i tutaj to już musi jakby paść jakby na ten podatny grunt, że to się tak jakby odpala. Ale generalnie jako, powiedzmy ja, ja jako ja i sobie idę yy, i na przykład ktoś mi zwraca uwagę taką normalną, życiową, yy, powiedzmy w sklepie, to ja wręcz słucham go i sobie myślę wtedy, okej, jeżeli ja coś źle zrobiłam, to ja to naprawię, a nie będę się kłócić, bo jestem już na takim poziomie, powiedzmy, moim własnym, że nie będę wchodzić jakby w tą taką interakcję negatywną, powiedzmy, takiego nawiązywania jakby elementu, który może być za-, zaczepiający. I mogę tutaj wziąć pod uwagę, że coś źle zrobiłam. Natomiast nie wchodzę jakby w narzucanie swojej wizji, bo jeżeli chodzi do, o jakieś techniczne rzeczy, na przykład obsługa sklepu, cokolwiek, jakiś klient i tak dalej, a nie mamy tutaj jakby tych wszystkich rzeczy związanych właśnie z moralnością i dawaniem tutaj tego Boga na czele i tak dalej, no bo wtedy raczej ze mną nikt nie wygra, bo gdybyśmy weszli w tą jakby mańkę, nie? To jest jakby bardzo ważne.
Ty powinnaś ponagrywać takie odcinki, same opowiadanie różnych sytuacji, jakie, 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 jakie wydarzyły, bo to są takie czasami takie perełki, że naprawdę nawet diamenty.
Mi się wydarzyły. Nawet diamenty, bym powiedziała. O, tak, oczywiście.
Kończymy? Tak, oczywiście pozdrawiamy Mieczysława Bielaka i Kasię Nast.
Oczywiście. Tak, i wszystkich ze światła i nie ze światła, bo wszyscy jesteśmy jednym.
Tak. No.
<laughs> Dziękujemy bardzo i do widzenia.
Cześć, cześć. O, kotek, kotek, mały kotek. Gdzie gdzie Wszyscy jesteśmy jednością. Czy wszyscy jesteśmy jednością? Wszyscy jesteśmy jedną rodziną.
To o co chodzi?
Wielką, wielką rodziną. Wszyscy jesteśmy rodziną.
Weź!
Wielką, wielką rodziną.
Zaraz cię walnę po prostu.
To było fajnie słychać, wiesz?
One, two, three! Ta-da-da! Dobra, koniec.